To się kameruje.
No to dawaj, Gorak.
No to lecimy. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z Paladinsów. Ze mną oczywiście Paulina
Cześć.
i Janusz Tracz Łuki.
Witam.
Dobra, dzisiaj będziemy... Ogólnie w Paladinsach był nowy update. Zaraz zobaczycie wszystko, jak wygląda nowa mapka od Siege'a. Jest też nowa postać, będę próbował ją wypikować, spikować,
Ujarzmić.
Ujarzmić. Dobra, ja ją ujarzmię. Mam nadzieję.
No i mam nadzieję, że trafimy na tą nową mapkę też, znaczy zupdate'owaną.
Tak, a ciekawe, czy w ogóle są tam jeszcze te stare mapki.
Myślę, że są.
Ale tego jakiegoś tam trybu już nie ma chyba, nie?
Tak, zabrali ten tryb z Wiktorem, no ale... Życie, nie?
No.
Że sobie ludzie nie pograją. Tak, co, przeciwników nie ma?
Nie lubią nas, nie chcą nam wyszukać gry.
Boją się, jak zawsze. No, come on everybody.
O kurde.
Kto tam tak szamsze?
Ja się poprawiam, żeby dobrze...
Łuki pewnie podjada.
Nie, tak.
<laughs>
Ja muszę się rozsiąść, żeby dobrze ujarzmiać.
A co będziesz, jaką postać będziesz ujarzmiał, Łuki?
Graka.
Gra.
Graka!
O. Bierz żółwia.
Dobra, lecimy. No, będę się starał.
Albo no. Albo żółwia.
No. Choose your champion.
Szybko, szybko.
Dobra, mam Małka.
O, udało ci się. A ja sobie wezmę se. Albo może ja sobie wezmę. A my co robimy? A co to w ogóle jest?
<laughs>
<laughs> A gdzie ty w ogóle jesteś?
Co to ma być? Bo ja nie wiem, co to jest nawet.
Łuki, ale gdzie ty jesteś?
A to jest... To czemu nie wózeczek?
Ale to dawaj postać, wybierz, szybko.
Uuu.
A ja jestem Małka.
Ale mamy mocny team, nie?
Szybki żółw. Blop, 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 blop. <laughs>
Tu. Oni też mają.
Mawiają, że ta postać jest OP.
Że ten żółw?
Tak. Jest bardzo tankowny, duży damage zadaje. No w sumie można go porównać do Grovera. Jest dość podobny.
Tutaj się kupuje, czy się nie kupuje?
Dobra, ale to pamiętaj, że to ja nim gram, czyli wcale tak nie będzie, jak mówisz.
Ale czyżby to jest...
Ej, ale to jest jeszcze jakaś inna mapka niż graliśmy ostatnio, bo ostatnio graliśmy...
Tak. Też widzę zupdate'owana, no.
Były tylko... Znaczy się były tylko... Były trzy wejścia, teraz jest właśnie tylko jedno. Dobra,
I. I.
dobra, karty.
Właśnie I.
Zostały rzucone.
I.
Łuki, nacisnąć I.
Tak. I U też.
Czyli ujarzmiasz drewno.
Tak.
Dobra, muszę sobie skille przypomnieć tylko.
Aż wióry będą leciały. Nie pamiętam, co to było, co.
A, dobra, to było to, to było to, to było to. Okej. Lecimy.
Iha.
O proszę.
No jakaś...
Tak to zrobili.
Aha, to jest stara mapka.
Mhm. Ale po prostu też jest podzielona.
Weźcie mnie od tego żółwia.
Kurczę, nie ten. Aha. Nie będę trafiał nic teraz.
Ojej.
O!
Oho.
Dobra, jest, brawo. Wow, ale oberwałem.
Ej, coś mnie strzylo z tyłu.
No, z tyłu jest ta łuczniczka. Co tam?
Nie tylko z tyłu. Nie wiem skąd. Jakiejś kątowni jeszcze.
Dobra. Łuki, dawaj pod tarczę. Dobra.
Co tu masz?
Aha, teraz pod tarczę. Jak weszłam na środek sama, to nikt o to chodził.
Chodź to tu, wieśniaki.
Tu z tyłu tutaj.
O Jezu.
O kurczę, prawie go zabiłem. Mało, mało brakowało. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dawajcie, Łuki, wbijaj się tam.
To jest pieśń bojowa, rozumiem.
Tak. O, patrz. Zobacz.
O, no, dać radę czy nie?
No. Help, help.
Nadgodziny.
O kurczę, mam 99.
No, <laughs> byłam w środku, ale...
97 mają.
Nie, 99.
No, 97 że oni mają.
Uuu.
Ej, ale o co chodziło z tym, z overtime'em w takim etapie?
Właśnie nie wiem. Też dziwne to było.
No to dla mnie troszkę to dziwne było takie.
Yamaha.
I masą.
No, jak się schodzi z tego kunia?
Myszką. Okej, kliknij swoją myszkę. <laughs> Znaczy się bez skojarzeń, nie? Żeby nie było.
Jezusie.
No ten żółwik to taki damage zadaje niesamowity, jeszcze tankowny jak cholera.
Dobra.
Basic.
O, mam ulta ogólnie.
A, tak się schodzi.
Tylko chciałbym troszkę hapsa mieć więcej, wtedy mogę z ultem. Aj. Nie dam rady.
Yamaha. Ale niechcący ustawiłem na polski język i to beznadziejnie jest po polsku.
No dlatego ci mówię, my zostawiliśmy sobie po angielsku i jest...
Tym bardziej, że postacie nie mówią po polsku. Gdyby mówiły, to jeszcze można by było ustawić, żeby było śmiesznie.
O kurczę, odpaliłem ulta. No uciekają ode mnie. Ale zepsułem to. No zepsułem.
Pierwszy raz podszedłeś do mnie, żeby dać mi tarczę tym żółwiem.
Tak, a to przypadkiem.
<laughs> Pierwszy raz.
<laughs> Sorry. To był przypadek.
15 second.
Mówię, że już się nie powtórzy ta sytuacja.
Tak, już się nie powtórzy. Mogę ci obiecać.
Overtime. Zapraszam tutaj kogoś jeszcze. Aha.
Defense failed. Aha, dobra.
Okej. No sama byłam na tym. <laughs>
No ja trochę tam
Bullet time.
Ty tym żółwiem powinien ze mną chodzić i mi stać przy tym wózku z tą tarczą i chronić moje te wieżyczki.
Dobra, dobra, dobra.
To nie wiem, o, <laughs> dobra, obczaiłem się, o co chodzi, dobra.
<laughs> Dobra, okej, przyjąłem.
I.
A ty jesteś brzydki.
I.
<laughs>
No. Odejdź.
Pokaż swoją strzelbę. <laughs>
Pokaż swoją twarz.
To jest strzelba, czy co to jest? Nie wiem, to jak z wazonu, on strzela z wazonu.
Normalne to jest.
<laughs> Dobra, lecimy. Gdzie teraz?
Oj, padłem.
Może, ale ja i tak nie lubię tej mapy przecież.
Padłem jak dół.
To sorry, no. Taki mamy klimat.
Dobra, idziemy.
Chyba Adrian Keini.
Już tam Keini.
Kane.
Żeśmy tak stanęli. Znaczy zeszli z kuniów tak już. <gasps> Jezu, oni mnie tu biją.
No właśnie, nie można teraz koniem jeździć zbyt daleko, z tego co zauważyłam.
A, to ja myślałem, że my niechcący już
Nie, nie, nie.
Ale
zeszliśmy.
Też przed chwilą to zauważyłam.
ładnie to zrobiłem. Dobra. Aha, nie.
Tam z tyłu na górze jest taka.
Ja tarczę chcę, ku. Nie mam tarczy.
Bullet time.
Dobra, ale liczę na was.
No ja tu jestem sama. Już nie ma.
Nie, bo ja jestem.
Już chyba nie. Dobra, ale jeszcze nasi przejmują. Jeszcze nie ma tragedii.
Noż jak ona mnie denerwuje.
Walczą, walczą.
Dobra, jadę, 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 jadę. O Boże, oni tam wszyscy są.
O Boże!
O
Jak
Jak to się
Boże!
są.
stało?
Nie, bo ja tam nawet nie podejdę. Dobra, musimy się trochę wziąć do roboty.
Łuki, nie ta strona.
Możemy wziąć nawet.
<laughs> Nawet wziąć. Tak.
O! Dobre kombo zrobiliśmy, Łuki.
Kombo lombo jumbo. Ja nie jestem Luki, tylko Janusz Tracz.
Opa.
<laughs>
Dobrze.
Hachmęciarz. Janusz Tracz, hachmęciarz.
Time's ticking.
Boba!
Oj, za gruba jestem.
No, ej no, ja nawet nie wiem skąd mnie zabijają, nie?
Nie zmieściłam się. Zepchą.
Zewsząd? Dobra, może jakaś karta. Dobra, lecimy.
A oni chyba znerfili trochę tego drzewca.
Nie.
Aha, tam Kinesa z dala próbuje swoich sił.
Aha. No, widzisz, Adrian, oni tak... Boże, KeiN, oni tak dobrze chodzą tutaj razem. <laughs> O Boże, KeiN.
O Boże!
Och, Kejni.
O Boże, KeiN, o Boże, Adrian.
We dwóch chodzą.
Och, Kejni.
<laughs> A ciebie tutaj nigdy nie ma koło mnie.
Ej, no weźcie, bo ta...
Byłem niedawno, miałaś tarczę.
Tak? Kiedy?
No, niedawno.
No nie, ja nie dam rady tym grać. Nie potrafię tą postacią grać.
Tak, którą potrafisz?
A którą potrafisz?
No, nie bądź złośliwa, tak?
Ale to nie tylko ja powiedziałam. <laughs> Przecież.
Dobra, nieważne, i tak to wytnę.
<laughs>
Ej, bo ja tu bronię.
Stworzymy? Dobrze, broń. O, dobra, ulti. Ulti. Aha.
O Boże święty, co tu się dzieje? Padłem.
Powstań.
Nie, nie będziemy robić reklamy. <laughs> Nie płacą nam za to jeszcze.
<laughs>
<laughs> Jak zapłacą, to pomyślimy.
Okej.
Dobra, ej, przyjmijmy coś, bo tak do zera przegrać to nawet trochę taka lipa, nie?
No to przejmij, Adrian.
Wstyd, dobra.
KeiN.
Namówiłaś mnie.
<laughs>
<laughs> Możesz mówić jak chcesz.
Ja wiem, że mogę.
<laughs> Pozwalam. Dobra, jestem tu.
Postawiłam tarczę i padłam. Czemu nie grasz tak samo jak i żółw?
No, bo ja nie jestem ich żółwiem.
Ja wiem, że jesteś jedyny w swoim rodzaju.
Ja nie jest tylko żółwiem.
No, widzisz, ale ja za to jak no padam, to z klasą.
<laughs> Mówisz.
Aha, ślepy <laughs> zaułek. Zaułek.
Jaki zaułek?
Co to jest zaułek? Zaułek.
Target locked. Time's ticking.
Dobra, ej, bo to będzie koniec meczu teraz, wiecie? Chyba że nie.
Jeszcze ulti miałam.
O, no padłem.
Powstań.
Nie.
Chyba to nawet przyjmiemy. O, spóźnił się tamten, no ale...
No proszę. Brawo, ale przejęte.
Mamy punkt! Mamy punkt.
Mamy punkt. A teraz będzie ładny comeback. Izrael.
O! Zabiłem. To tak ładnie. Aha, już tu ten żółw znowu się kręci.
Gratuluję.
No, spadać ode mnie. Ojejku. To za długą przerwę miałem od tej gry chyba.
Tak, tak, mów, tak. <laughs>
Ej, no nie, bo naprawdę dawno nie graliśmy.
Tylko jakieś 3-4 dni temu może. <laughs>
Ej, bo my nawet z bazy nie wyjedziemy tym. Aha, okej.
No ciężko, bardzo ciężko.
Dobra, trzeba troszkę to popchać.
Albo łuk jakaś może pieśń wojenna.
No Łuki, dawaj.
A ja nie wiem. <clears throat>
Kto ma wiedzieć, jak nie ty?
Nie wiem.
Dobra, tarczę sobie odpalę, idę. Jak ten żółw taki blob, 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 blob. No, on ma końcówkę hapsa, zabić go.
No ale uciekł właśnie. I się nagle podleczył, nie wiem jak. Jak on się leczy?
No, na plecy ktoś tam, ta łuczniczka próbuje. No dobra,
Coś mi to ulti trochę nie wyszło, ale... Przynajmniej uciekł.
żółw padł, ale idziemy.
Time's ticking.
Bomba.
E?
Uuu, ej, ale...
Nikogo nie było przy... Przecież byliśmy przy wózku.
Czas minął.
No też mi się tak wydaje.
Ale powinno doliczyć overtime'a.
Ale... Tak. Dokładnie.
Dziwne to było.
Ja to nie powinno być tak, że... Czekaj, jaki był wynik zanim no nie udało nam się teraz tego dopchać tam?
4-1, czyli oni nie zdobyli żadnego punktu i myśmy nie zdobyli.
No właśnie. Takie dziwne trochę. Oni powinni dostać punkt.
Coś może się popsuło? No powinni.
Dobra, trzeba lecieć.
Lecimy cichaczem.
Po cichaczu, po cichaczu. Blab, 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 blab.
Gdzie jest ten żółw nasz, który powinien być ze mną na środku teraz?
Właśnie idzie do ciebie.
Teraz? O matko, ty to faktycznie tym żółwim tempem chodzisz. O, teraz tarczę zarzucił, jak już padło. Ty powinieneś od razu ze mną na środek iść, a nie gdzieś tam, wiem, gdzie ty tam chodzisz.
No, patrz, jeszcze byłem na ulcie i on mnie zabił, nie?
No nie.
No właśnie, że tak.
No to smuteczek.
Płaczemy? Nie? Nie płaczemy? Ja bym popłakał.
Oj, no jak ja będę tak sama na tym środku ciągle, no to nie fajnie.
No pewnie, że nie fajnie.
Po prostu się obijesz, KeiN, obijesz.
Nie.
Ej, ten żółw jest przesadzony.
Tylko że ich. <laughs>
No to wiem.
<laughs> Ty tylko, że ich. Racja. Nie, dobra.
Zaraz zobaczymy, zaraz sprawdzimy statystyki, zobaczymy kto co jak.
Tak, będę świecił damage'em na 100%.
Zobaczymy, to jest... No oczywiście, że nasz żółw. Ale nie, ich żółw też nie miał jakiegoś takiego wielkiego damage'a. Ale patrzcie, co ja tu zrobiłam. Damage, shielding, wszystko i co? Tak nie fajnie.
O Boże, jaki shielding miałaś, wow.
O. Bo ja <laughs> tą tarczę ciągle dawałam, a ty to zapominałeś chyba.
Nie, nie, ja po prostu mam mniejszy cooldown <laughs> tarczy.
Tak, tak.
Nie, ale dobra. Co my tu mamy jeszcze? Cassie u nich troszkę narobiła nam.
No tak, jak to Cassie.
No a ich ten żółw, no widzisz, nie dużo lepszy ode mnie.
No ale robił robotę, tak, chodził razem z szamanem, oni razem we dwójkę chodzili, a ja nie mogłam się doprosić, żebyś chodził ze mną.
No. Nie, nie marudź. Powiedziałem nie marudź. No.
No.
Tak. Dobra, to będziemy kończyć. Nie ma co tego przedłużać. Podobało się, wiadomo. Kciuki w górę, a my się z wami żegnamy. Cześć.
Cześć.
Cześć.